Cześć siemanko, ja jestem Zgredzio, a w tym filmie pokażę wam wszystkie wyzwania piątego tygodnia w sezonie dziewiątym. Pierwszy z nich, czyli to darmowe, brzmi: zadaj obrażenie przeciwnikom przy użyciu granatów, lasek dynamitu lub śmierdzi bomb. Bardzo proste zadanie. Następne co musimy zrobić, to przeszukać skrzynię w słonych strzechach lub lodowych lądowiskach. Musimy znaleźć takich siedem. W międzyczasie możemy zająć się likwidacją przeciwników, ponieważ musimy zabić takich pięciu, oczywiście w różnych meczach. Trzy darmowe wyzwania za nami, to teraz przejdźmy do karnetu bojowego. Pierwsze na liście to standardowo trzyetapowe zadanie. Musimy ukończyć okrążenia na różnych torach. Pierwszy z nich znajduje się po prawej stronie mapy, na pustyni. Drugi taki tor znajdziemy obok sielskiego sieła, dokładniej po jego lewej stronie. Jest on bardzo łatwy w znalezieniu. Ostatni z tych torów znajduje się obok rozdroża rupieci, czyli w tym miejscu, gdzie są deski i kłady. Kolejne trzy zadania są bardzo podobne do poprzednich, jak standardowo co tydzień. Pierwsze co mamy zrobić, to ustawić pułapki w pięciu różnych meczach, następnie odwiedzić różne turbiny wiatrowe w jednym meczu, również pięć, a na koniec zlikwidować na podjętych platformach trzech przeciwników. To ostatnie zadanie możemy zrobić w jednym meczu. Oczywiście po tych wszystkich zadaniach w tym tygodniu czeka nas gwiazdka bojowa. Kolejna do odblokowania będzie za dwa tygodnie. W tym tygodniu natomiast znajdziemy ją na wzgórzu obok wiatraka. Dodatkowo, jeśli mielibyście problem ze znalezieniem turbin wiatrowych lub może tych torów, to w opisie zamieszczam mapkę z ich lokacjami. Na dziś to wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, trzymajcie się i cześć.